Proszę Państwa, dzisiejsza nasza inauguracja zbiega się z rozpoczęciem również bardzo ważnej sprawy dla nas, dla naszej uczelni, stąd jest inauguracja ogólnopolskiego projektu. Stąd pozwolicie Państwo, że przywitam w tym miejscu wybitnych sportowców, którzy nas tutaj zaszczycili. Stąd reprezentuję tutaj ministerstwo pan Cezary Grzanka, dyrektor Departamentu Kształcenia i Doskonalenia Zawodowego w tym ministerstwie. Witamy pana, panie dyrektorze. Witam bardzo serdecznie pana Leszka Blanika, wybitnego sportowca, gimnastyka, mistrza olimpijskiego z Pekinu, świata i Europy. Witam pana Kajetana Broniewskiego, wybitnego polskiego wioślarza, medalistę olimpijskiego w Barcelonie, członka zarządu Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
Szkoła Wyższa imienia Pawła Włodkowica to jedna z najstarszych i największych uczelni niepaństwowych w kraju. Uczelnia przyczynia się niewątpliwie do rozwoju regionu, przyciągając rzesze studentów swoją atrakcyjną ofertą oraz nowoczesnymi metodami nauczania. Wśród wielu obszarów aktywności uczelni na szczególną uwagę zasługują projekty finansowane ze środków Unii Europejskiej. Jednym ze sztandarowych projektów unijnych jest Ogólnopolski Program Kształcenia Kadr Sportowych realizowany w ramach Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki, współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Jest to jeden z największych w Europie programów tego typu, będący jednocześnie istotnym wkładem w rozwój potencjału sportowego Polski.
Leszek Blanik, który zapewne wystąpi przed Państwem, osiągnął pewną doskonałość. Ktoś powie w nomenklaturze sportowej zawodnik kompletny, czyli olbrzymi potencjał, doskonały talent, wielkie zaangażowanie, systematyka, cierpliwość, wytrwałość, dzięki której osiągnął tytuły mistrza Europy, mistrza świata, ten najważniejszy Igrzysk Olimpijskich. Naprzeciw niego postawiłbym właśnie szkołę imienia Pawła Włodkowica. Co ciekawe, szkołę, która istnieje dopiero 18 lat, a która już osiągnęła sukces.
Jeszcze raz gratuluję uczelni nowego projektu. Życzę przede wszystkim jak najbardziej coraz to lepszego rozwoju i mam nadzieję, że o waszych wychowankach będziemy słyszeć jak najwięcej. Dziękuję bardzo.